Noc Muzeum to zawsze wiele atrakcji. Nasze muzeum tym razem przygotowało atrakcje związane z obrazem Bouterweka. Wokół niego się narracja toczy. Spacer śladami Friedricha Augusta Bouterweka, taniec na płycie tarnogórskiego rynku, żeby właśnie tanecznym krokiem wejść do Muzeum w Tarnowskich Górach, odsłonięcie obrazu. To jest wydarzenie. Wykład profesor Irmy Koziny oraz koncert Leśne Pieśni.
Dzisiaj odsłoniliśmy obraz Friedricha Augusta Bouterweka, Leśne święto ku czci Pana. Bouterwek to artysta związany z Tarnowskimi Górami. Tutaj się urodził, tu spędził wczesne swoje lata. A obraz został zakupiony na początku tego roku w domu aukcyjnym Dorotheum w Wiedniu i zasilił kolekcję Muzeum w Tarnowskich Górach.
Jest to fantastyczne dzieło sztuki. Bardzo dobrze, że zostało zakupione przez Muzeum w Tarnowskich Górach, bo jego miejsce jest tutaj, tak jak jego autora.
Noc muzeum. Dzisiaj lubimy wychodzić na takie rzeczy, oglądać muzeum, a tym bardziej jak jest za darmo, jest okazja, to dlaczego nie?
Noc muzeum. Zdecydowanie brzmi fajnie, moim zdaniem.
W sumie nigdy w muzeum nie byłem, a jakby mieszkam bardzo blisko i powinienem tutaj kiedyś na pewno przyjść, a dzisiaj akurat się nadarzyła taka sposobna okazja.
Byłem tu kiedyś, ale chcieliśmy jeszcze raz tutaj to wszystko pooglądać, zobaczyć, jak to tej nocy się może coś pozmieniało, coś nowego dodali. I ogólnie właśnie te rzeczy nowojenne, no, które tutaj są.
Tam właśnie się znajduje.